Dobrze jest. Także siemanko, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam tutaj zaprezentuję interkomy motocyklowe. Jest to model SP2. Zamówiłem te interkomy ze strony Gearbest. I pokrótce Wam opowiem, jak to wygląda, co mamy tutaj w takiej paczuszce. Ja zamówiłem sobie dwa interkomy, jeden jest dla mnie, drugi jest dla mojego kolegi. Będziemy je razem testować. Tutaj mam jeszcze podgląd na telefonie, czy to się dobrze nagrywa. Powinno być ok. I tak, ten jest interkom dla mojego kolegi, nie będę go otwierał. Tak się znajduje w środku. Przybliżę Wam. I przejdźmy do tego mojego otwartego. Ja już sobie pozwoliłem go naładować, bo oryginalnie interkomy, które przychodzą, nie są naładowane. I w zestawie mamy oczywiście wtyczkę do gniazdka, kabelek cały tutaj do interkomu. I co jeszcze mamy w środku, to już Wam pokazuję. Macie coś takiego jak takie gąbeczki, cała instrukcja obsługi, słuchawki razem z mikrofonem i tutaj kabelek do wpięcia w interkom. Dodatkowo macie całe tutaj oprzyrządowanie, czyli dwa przylepce, kabelek mini jack, coś tego typu przejściówka z mini jacka na tego jeszcze mniejszego jacka, żeby wpiąć do interkoma. I tutaj jest ten taki, jakby to powiedzieć, zatrzask, który tutaj się przypina do interkomu i interkom z tym zatrzaskiem chyba w kask, jakoś tak. Sam interkom wygląda tak. Ja Wam tutaj przybliżę. Jest coś takiego. Mamy boki. Z tej strony, co Wam pokazuję, jest podgłoszanie i przyciszanie. Z tej strony możemy odbierać połączenia. Tutaj mamy wszystkie tutaj wyjścia, czyli na całe te mikrofony i resztę. I na tego jeszcze mniejszego jacka. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć jeszcze o tym? Jak go uruchamiamy? Po prostu trzymamy tutaj przycisk włączania. Chyba tak. I dioda się zaświeci na niebiesko. Jak się połączymy tutaj z telefonem, dioda chyba zaświeci się na czerwono albo na zielono. Już nie pamiętam do końca. Teraz Wam tutaj nie będę tego podłączał wszystkiego, jak to działa. Dopiero sobie to przetestujemy, jak zamontuję to do kasku.
Tutaj mamy cały mikrofon, który możemy przylepić, także fajnie wszystko to wygląda. I zobaczymy, jak to będzie działać. Interkom działa na zasadzie Bluetootha, czyli telefon łączy się z interkomem przez Bluetooth i po prostu możemy sobie puszczać muzykę, puszczać radio FM. Tak samo ten model tego SP2 interkoma ma wbudowane radio, czyli jakoś sobie możemy wyszukać stację w tym interkomie i po prostu możemy sobie słuchać radia. Czas ładowania około 2-3 godzinki, zależy jak tam z ładowarką, ale około 2-3 godzinki ładowania jest. I z tego, co wyczytałem i wysłuchałem w internetach, na takim interkomie możemy przejeździć około 7-8 godzin bez ładowania, albo i nawet więcej. Z tym, że cały czas ten interkom działa. Co innego jakbyśmy tam go oszczędzali, czyli tam godzinkę słuchali, to na pewno on wytrzyma dłużej. Jeżeli będziecie się chcieli połączyć z dwoma użytkownikami na motocyklach, to według mnie trzeba zrobić coś takiego, żeby się tutaj ze sobą porozumieć. Trzeba po prostu zadzwonić do siebie, przełączyć się na te właśnie Bluetoothy, interkomy i wtedy będziemy sobie rozmawiać normalnie jak przez telefon. Tyle, że będziemy mieli właśnie słuchawki w kasku i mikrofon w kasku, także wszystko zależy od tego, jak tutaj sobie to założymy, ten mikrofon i słuchawki, tak nas będzie słychać. Jak sobie założę to wszystko w kask, to będziemy testować, jak słychać muzykę, jak słychać rozmowę, jak tam radio słychać. Na pewno jeszcze jest więcej opcji tego interkomu, ale powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, bo oczekiwałem z tym filmem troszkę, troszkę długo i tak się trochę przyciągnie. Teraz mam 10 minut czasu, także nagrywam go na szybko. Tutaj mamy wszystkie instrukcje obsługi, co jak się posługiwać, także jest fajnie. Oczywiście wszystkie linki do tego interkomu macie w opisie. Co jeszcze najważniejsze, czyli każdy zapyta o cenę. Oryginalnie ten interkom kosztuje chyba 150 zł, coś koło tego typu. Ja miałem lekki rabacik i kupiłem troszkę taniej, dwie sztuki. Chciałem troszkę inne interkomy, ale niestety nie było na magazynie. Zostało tylko te, także kupiłem takie. Moim zdaniem muzykę słychać w nich bardzo fajnie. Może Wam nawet to zaprezentuję. Więc tak, co robimy? Włączamy tutaj interkom, włączamy Bluetooth w telefonie. Na telefonie Wam się wyświetli BTS2, czyli model tego skurczysyna interkoma i wyskoczyło, że połączono z funkcją audio multimediów. Nie wiem, czy to widać. Teraz co? Włączymy sobie, podepniemy ten mały tutaj słuchaweczki i I mikrofon i włączymy jakąś muzykę. Okej, dobra, wyczaiłem takie coś. Plusem, minusem przełączacie sobie <clears throat> piosenki na telefonie, czyli chcecie następne, dajecie plus. To już wiem. Tym przyciskiem odbierania pomarańczowym włączacie i zatrzymujecie sobie muzykę, czyli stop i start, takie coś, czyli też fajnie, tutaj macie wszystko pod ręką. Jak przytrzymacie przycisk minusowy, to wam się przyciszy i to samo jak sobie plusowy przycisk przytrzymacie, to się podgłosi. Więc całkiem fajnie to wszystko działa. I powiem tak, jakość dźwięku jest fajna, czysta. To jest oczywiście na fullu podgłoszone. Nie jest tam na jakiś tym. Nie jest to na jakimś, jakby to powiedzieć, na najciszszym, tylko na fullu. Zobaczymy, jak to będzie słychać w kasku. Tego na razie wam nie powiem, bo po prostu nie wiem. Mniej więcej pokazałem wam, jak to działa, jak to wygląda. Co więcej, to oczywiście wam pokażę, jak zamontuję ten interkom na kasku i w kasku, jak sobie to wszystko podłączę tak jak ma być, żeby to nie było zagmatwane, tylko było fajnie zrobione. To zobaczymy, jak to będzie działać. Myślę, że będzie całkiem spoko i później, jak kolega zamontuje, będziemy testować, jak to słychać. I mam nadzieję, że jak będziemy jechać na jakieś zlociki czy coś tego typu, to będzie się można fajnie porozumieć. Nie będę was tutaj zanudzał, nie przedłużam wam. Oczekujcie nowych filmów tutaj z tym interkomem. Niedługo się właśnie pojawi, jak tutaj zamontuję. Tak samo oczekiwałem, żeby kupić nowy kask, bo po prostu w starym nie chciałem tego montować, bo już jest na wykończeniu, bo już zrobił kilkaset tysięcy kilometrów. Zamówiłem sobie, kupiłem sobie nowy kask, żeby już wszystko było tak, jak ma być.
Nic no. To jak widzicie, pakujemy interkom, tutaj pianka, tutaj idzie chyba tak, albo to idzie, pianka idzie tak i interkom idzie tak. I tak to wygląda. No jeszcze ładowarki nie włożyłem. Ale ogólnie powiem Wam, fajnie tutaj pudełko, stabilne, twarde, także podczas transportu Wam się nie zepsuje. I co najważniejsze, przyszło to do mnie w 2 tygodnie. Czajcie, w 2 tygodnie, chyba nawet niecałe. Także w chuj szybko. Dobra, nie przedłużam Wam, trzymajcie się i do następnych filmów. Na razie, hej!